Leon, możesz powiedzieć, dokąd idziemy?
Tu będzie dobrze. Właściwie wszędzie jest okej. To bez znaczenia.
<laughs> Słuchaj, nie bardzo. Nie rozumiem, co się dzieje.
Zrelaksuj się. Zamknij oczy.
Leon.
Zaufaj mi, zamknij oczy. A teraz pomyśl sobie o najbardziej romantycznym miejscu, jakie może być. Proszę cię, wyobraź je sobie, dobrze? No już, proszę cię.
Ale dobrze, okej.
Pomyśl, że to miejsce idealne. I gra idealna muzyka. A teraz brakuje już tylko jednego.
Czego?
Wszystko okej?
Tak, okej. Jak najbardziej.
Nie za bardzo tu romantycznie, co?
Zapewniam cię, że jest to najładniejsze miejsce, w jakim byłam. Myślałam, że jesteś na mnie obrażony, bo jakby nie było, to...
Postanowiłem, że w końcu przestanę myśleć i gadać, a zacznę działać. Idziemy?
Tak.